Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny odcinek z gry FarSky. Mm, jakoś tak przy okazji przypłynął obok mnie w ogóle rekin i nie wiem, czy miałbym się przejmować tym, czy raczej nie. Stworzyliśmy sobie spirę, więc jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób się bronić. Na to się nie chcę rzucać, ani na to, bo to wszystko pływa grupami. I też myślałem e, nad jedną rzeczą, bo właściwie wtedy, kiedy załatwiłem jakieś ryby, pojawiły się ci stalkerzy, czyli domyślam się tam jakieś e, ryby mięsożerne, które chciały, e, powiedzmy, mnie sobie zjeść. Zastanawiam się, czy jeśli bym je pokonał, to czy pojawiło się by ich więcej, pojawiłyby się nowe, czy nie stałoby się nic, bo szczerze to nie wiem. Na razie mamy oczywiście tego Spirgana, ja nie chcę z niego strzelać, bo i tak będziemy do tego zmuszeni pewnie prędzej czy później, a jednak wolałbym e, potencjalnie nie ściągać. Aha, tu jest, widzę na przykład dziewięćdziesiąt procent, dziesięć procent na kamień, dziewięćdziesiąt procent na piasek. Tego na całe szczęście nie potrzebujemy. I jak mam cię... Czy ja mogę cię zabrać? Take all, czy mogę ten ekstraktor jakoś e, sobie... Nie, mogę... Nie mogę go zabrać? Bo jeśli tak, to dosyć słabo. E, a jak ten sobie radzi? Czyli wiem, żeby nie dawać ich w tak bliskiej e, odległości od siebie. Mm. Chciałbym naprawdę go stąd zabrać. A nie jestem chyba w ogóle w stanie. Mogę sobie tylko żelazo pobierać. Ha. Tu jest jeszcze jedno. Au! Skąd? Co jest? Ała, on zawrócił. Czemu nie mogę strzelać? I'm bleeding if I attract predators. Eee, jak mam się zabandażować? Jak mam się zabandażować, jak nie mam banda... A, czy bandaży się nie tworzyło? Tu nie. Tu się musiało... Tak. A, i to z tego się tworzy bandaże. Dobra. Teraz już rozumiem. Zabandażowany. Ale czemu nie mogłem z tego strzelić? Przecież mam te spiry całe. Equip. A! Muszę je... Dobra. Teraz jest spira. Teraz jest spira. Dobra, teraz mogę strzelać. Dobra, rozumiem to wszystko. Czyli działa to w troszkę inny sposób. Muszę najpierw sobie wybrać e, to, czym będę strzelał.
Póki się na mnie nie rzucają, to ja od, nic od nich nie chcę. Ale ten tak jakoś dziwnie krąży przy mojej bazie. Nie wiem też, czy by mi starczyło obrażeń, żeby go załatwić. Au! Au, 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 au! Ała, dobra. Oj, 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 oj. Ginę. Eee, muszę sobie tutaj troszkę życia odnowić. Czyli nie opłaca się zbytnio z nimi strzelać. Zaraz nie mam już nic do jedzenia, mam też dosyć mało życia. Nie wiem, jak długo trwa noc, szczerze, bo one znikną w ciągu nocy, w ciągu dnia. A nie mam chyba żadnego łóżka do skraftowania. Jestem aż ciekaw w sumie. Tu nie ma nic takiego. Tutaj też nie ma nic takiego. I tu też nie ma nic takiego, co by sprawiło właśnie, że... Yy, że one by zniknęły. Tutaj jest jakiś główny stół, w którym robimy właśnie główne rzeczy i to tyle. Tutaj jest nasze złoto, które właściwie mogę zabrać. Stworzę sobie więcej tych spirów. E, nie tak, chciałbym jednak stworzyć więcej. I zabrać je tu i dołączyć do tych. Okej. O, widzę w ogóle też, że broń nam się chowa w tym. No tutaj dalej są te przeklęte ryby. A ja chciałbym jednak porobić coś. Wow, wow, wow. Dobra. Nie zauważyłem jej nawet, kiedy nadpłynęła. Ale mogłoby się już zrobić jaśniej. No teoretycznie robi się jaśniej. Jest jakaś w ogóle godzina tutaj pokazana. Tam dalej ta ryba niby pływa. Muszę sobie ogarnąć coś do jedzenia, tylko... Hmm, w jaki sposób? Na pewno co, to muszę pozbierać sobie to. Te zielska całe. Bo muszę sobie porobić więcej tych rzeczy do ziemniaków. To też mogę ciąć, też mogę ciąć, okej. Tutaj... Cały czas tutaj pływają te duże ryby i to mnie jednak trochę niepokoi. Zbierzemy sobie trochę żelaza. O, widzę, że też kamienie się zbierają, to może jednak nie. Może jednak będę liczył na to, co tutaj stąd uzbieram. Trochę jest żelaza, jest trochę kamienia. Kamień mi się chyba nie przydaje. Piasek też raczej mi się nie przydaje. Zbierzemy sobie jeszcze stąd. Dobra, mamy trzydzieści pięć. Więc w sumie powinno być ok. Stworzymy sobie trochę tych spirów. Eee, więcej.
jedenaście, dobra. Bo te zadają ile? trzy obrażeń, a te zadają trzynaście. No to już na pewno będzie różnica. Tylko muszę najpierw jakieś złoża znaleźć. Mogę sobie więcej bandaży stworzyć e, tutaj. Nie tutaj, tutaj. Na razie nie widzę innych rzeczy, z których mógłbym to craftować. Bandaże tu. Eee, sand może iść tu. Fertilizer może iść tu. Ok. Teraz potrzebujemy dirtu. A żeby znaleźć dirt, to muszę się troszkę wrócić i trochę się postarać. Najpierw zatroszczymy się o nasze zapasy jedzenia, a potem myślę, że będziemy się troszczyć o całą resztę, czyli o znajdywanie części plus robienie niektórych rzeczy. Oj, no niestety, na początku może być ciężko. No mógłbym teoretycznie z tych ryb sobie wyciągnąć cokolwiek, ale z drugiej strony to może być też dosyć problematyczne, gdyż mnóstwo się tych takich stalkerów zleci, a ja jednak nie chcę z nimi walczyć, też mam mało życia i muszę brać to pod uwagę. Nie wiem co prawda, co to jest za młotek obok tych bandaży całych. Mo- mogę na niego kliknąć? Nie mogę nawet na niego kliknąć. A mogę go wybrać? Remove and repair. Aha, czyli to jest do naprawiania. Czyli na przykład, nie wiem, bazę mógłbym naprawić. Tego drona nie, bo chociaż tego drona może też, tylko że musiałbym najpierw znaleźć te części całe. Myślę, że uzbieramy ze czterdzieści, żeby móc stworzyć jak najwięcej tego, czyli z dziesięć. I na spokojnie dalej się oczywiście bawić. Proszę bardzo. Żelazo... Nie, żelaza na pewno się jeszcze nic nie, nie uzbierało. Myślę też o dobudowaniu kolejnej platformy jakiejś na piętrze. Dobra, miejmy nadzieję, że ta ryba nie jest do mnie wrogo nastawiona, bo jeszcze nie jestem w stanie ich zbytnio rozróżniać. Może sobie jeszcze to zetnę. Zetnę sobie to, żeby mi na pewno starczyło. Żebym nie musiał potem latać. I tutaj ostatni, proszę bardzo. Wszystko? Wszystko. Wracamy. Mam nadzieję, że da mi gra dobudować kolejne piętro. Gdzieś tutaj było flu... Tu jest. Trzy żelaza tylko. To w sumie nie jest dużo. Ale ja nie mam przy sobie... A, ja nie mam przy sobie <laughs> żelaza, dobra. Rozumiem wszystko. Wszystko rozumiem. Tu jest żelazo. Tylko siedem, co prawda. Tu sam piasek. Jak mogę cię stąd zabrać? Ekstraktorze jeden.
Jest tylko open. I to tyle, dziewięć. Widzę, że też muszę... A, tu się w ogóle już kończy chyba, albo się już skończyło to żelazo. Jaką ty masz szansę teraz na żelazo? Już nie masz. Jak mam cię zabrać stąd? Nie mogę cię wydłubać w żaden sposób. No nie wiem, przestawiłbym je, ale nie jestem w ogóle w stanie. Muszę sobie wydobyć na własną rękę trochę irona i muszę się dowiedzieć, jak wydobywać te całe ekstraktory, bo to mnie jednak zastanawia. Tak w sumie. Ile mam? dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, okej. Okay. Huh. Tym, tym, a może tu? Must be empty. Dobra, mogę zrobić take all. A, dobra. Rozumiem. Czyli za pomocą tej opcji. I teraz mogę was postawić w innych miejscach. To tu, to tu, to tu i w tym momencie sobie to przestawić. Na przykład, żeby sobie ryło w tym miejscu. To może sobie ryć w tym miejscu. To może sobie ryć w tym miejscu, a to może sobie ryć, nie wiem, w tamtym miejscu. I będzie już spokojniej. Musimy się też wybrać zaraz oczywiście na poszukiwania miedzi, żebym mógł w końcu zacząć jakimś progresem iść. Wiem, że to dopiero drugi odcinek, ale chcę jak najszybciej robić progres, żeby was oczywiście nie zanudzać za bardzo. E, stworzymy sobie nowe piętro. Mam nadzieję, że to nie jest po prostu zwykłe piętro. Aha, to jest tylko na takiej zasadzie. Dobra, to musimy stworzyć ich więcej. Powiedzmy dziewięć. Eee... No, gro, pozwól mi budować. No, dziękuję. W ten sposób sobie to jakoś rozbudujemy, żeby móc więcej tutaj tego trzymać. Eee, teraz tak, czy ja mam jeszcze jakieś te do zrobienia? Będę mógł zrobić, tylko przy którym to się robiło, nigdy nie pamiętam. Tutaj są cztery żelaza, cztery, cztery, dwa, czyli dziesięć, czyli potrzebuję czterdzieści żelaza, czyli jeszcze trzydzieści pięć. No, trochę to zajmuje niestety, ale początki zawsze są dosyć trudne. E, może nie tyle trudne, co dosyć długie. sześć sztuk, siedem sztuk. Plus mam taki, że później już nie będę musiał tego robić, bo tamte ekstraktory będą się zajmowały większością. Pewnie te lepsze ekstraktory wydobywają, nie wiem, na przykład dwa w tym czasie, kiedy te wydobywają jeden.
Ale sam jestem też w stanie dosyć szybko to wszystko wydobyć. Potrzebujemy czterdziestu sztuk, więc jeszcze około piętnastu. Całe szczęście bandaży mam, z jedzeniem trochę gorzej. Jak popracujemy nad jedzeniem, to będzie kwestia tylko, powiedzmy, poszukania tego, tej miedzi. Tam nie wiem, czy to będzie, będzie jako złoża, czy do znalezienia jak złoto. Chociaż miedzi potrzeba o wiele więcej niż złota, więc pewnie nie będzie to w ten sposób i będą takie po prostu złoża. Może tego manganianu też będą złoża, byłoby w sumie fajnie. Teraz tu i musimy stworzyć sobie co? Musimy stworzyć sobie e, te rzeczy. dziesięć. Proszę bardzo. O, tu już się porobiły. W tej chwili będę w stanie postawić jeden tu, drugi tu. Nie wiem, czy potrzebuję dojścia do każdego, mogę na to wchodzić? Nie mogę na to wchodzić. To będę mógł to obstawić w ten sposób. Yy, I w ten sposób to zrobić po środku, tak żebym się na tym zbytnio nie zacinał. Okej. Okay. To jedno w sumie jeszcze mi zostało. Tego jednego już tutaj nigdzie nie będę kładł, bo to byłoby dosyć głupie. Yy, I posadzimy sobie ziemniaki wszędzie. Plant, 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 plant. Dobra, nie mam więcej ziemniaków niestety. Niestety nie mam. Mogę stworzyć trochę więcej bandaży, które się robiło tutaj. Czyli pięć. To odłożyć w sumie. Złoto też mogę odłożyć. Nie wiem, po co je noszę. Kamień na razie też mi do niczego niepotrzebny. To mogę odłożyć, a głód jest niestety w tej chwili. Nie wiem, jak mógłbym tutaj popracować w ten sposób, żeby tego głodu się wyzbyć. Mógłbym spróbować popłynąć w sumie na jakiegoś zwierzaka i go załatwić. Nie wiem, czy się to uda. No już siedemdziesiąt procent głodu. Eee, może wyżej, żeby się nie bawić gdzieś blisko bazy. O, może... Nie no, raczej tego nie załatwię. Chociaż pewnie rzucą się też zwierzaki inne. Muszę się rozglądać. No, nie wiem, no dwadzieścia pięć to jest tylko ile? sześćdziesiąt obrażeń, siedemdziesiąt pięć. A on raczej się tak szybko nie rozpadnie. No w sumie to powinien się chyba rozpaść. Nie wiem, czy nie powinienem się już dawno poddać. Albo na samym starcie. Eee, on ma za dużo życia. Jak dla mnie. Głodny. Eee, i to jest problem. I to jest problem, bo ja wszystko wystrzelałem. Mam osiemdziesiąt jeden procent, a zginąć nie chcemy. Mm, więc będę musiał te rybki poła-, powiedzmy pozałatwiać, a jednocześnie bronić się przed jakimiś rekinami, które będą chciały mnie załatwić. Dobra. Jakieś rybki, jakieś rybki, szybko. Eee...
No jakiekolwiek. Z rekinem nie wygram, nie ma w ogóle szans. Czemu nie ma obok mnie ryb? Mogłem jednak te ziemniaki zjeść, a tylko zasadzić na przykład dwa. Tu są. Dobra, są ryby. Eee... Dobra, więcej ryb. Więcej ryb. Więcej ryb. Tutaj jest mięso do zebrania. Tu jest mięso do zebrania. Ała! Ała, ała, ała. Tylko niech mnie nie załatwią, zanim dotrę do bazy. Oh my god. Już jest kiepsko. Dobra. Zjedz, zjedz. Zjedz. W sumie to jeszcze jedno uderzenie i mnie nie ma. Może być kiepsko. Szybko do bazy, dobra. O, udało się. Cokolwiek będę miał. Dwa miąska. A, i bandaż. O, ciężko. Ciężko. O, ja stworzę od razu sobie to. Mam nadzieję, że tu nie zginę, bo jest naprawdę ciężko na początku. Yy, dobra, jedno jest. Zjem od razu trochę życia więcej. Drugie. Trochę życia więcej. Nie wiem, czy one tu dalej będą. Chyba odpłynęły. No. Ryby, proszę was. Mam kolejne dwa. Co to za melodia? Co to za melodia? Czemu to się nagle pojawiło? W sumie to nie rozumiem. A, już od razu drugi. Okej, zaczynamy troszkę sobie radzić. Mam trochę więcej życia. Wszystko jest chyba okej, tu się robi chyba noc. O, słyszałem, ale nie widziałem. O! No co jest? Nie trafiam w tą rybę, ale robi się noc, więc może lepiej wejść tutaj. E, nie mam co jeść niestety. Tu jest jeden ziemniak, dobra. E, zjadłem go. Ja kompletnie nie to miałem na myśli. Eee, ta muzyka też jest dosyć dziwna, soundtrack sam, bo on raz jest, raz się kończy i to takie... Eee, tutaj minus dwadzieścia pięć plus trochę zdrowia.
Co jest? A. Znowu... Nie. Co jest? Nie zabrałem tych z tych? Harpunów? Nie no, robiłem dopiero harpuny przecież. Dopiero robiłem harpuny, no co jest? Gro. Co to za troll? Chociaż jakby tak nie patrzeć, to trochę muzyka się wpasowuje w klimaty Bioshocka. Okej, czterdzieści trzy, no to jest po prostu mistrzostwo świata. czterdzieści trzy i czterdzieści trzy, no tylu jeszcze nie miałem. O, to teraz możemy sobie nareszcie zrobić jakieś bronie, nareszcie możemy sobie zrobić jakieś te spiry. Może te lepsze nawet będę w stanie stworzyć. Do tych lepszych co potrzebuję? Stunning, nie wiem co to jest to żółte. Oj, to jest największy problem, że ja nie wiem co to jest to żółte. Ale możemy sobie stworzyć naprawdę mnóstwo tych zwykłych spirów. trzydzieści dziewięć, myślę, że to dosyć fajna ilość. E, zrobić equip. W equip. Dobra, są wybrane. Teraz jakieś tutaj rzeczy. Może jeszcze... Może jakieś tutaj rybki. Żeby uzbierać trochę jedzenia. Zaraz oczywiście rzuci się na mnie... O! Rekinek. Chodź tu do mnie. Drugiego słyszę. Au, to ten sam chyba. Jest! Padł! Padł! Mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata, dobra. Ile to dodaje z tego rekina? dziesięć procent, no to może ze trzydzieści będzie nam dodawało. Byłoby naprawdę fajnie. pięćdziesiąt. Dobra, to będzie na mój głód, a tym sobie trochę odzyskam zdrowia. I myślę, że to będzie całkiem niezły deal. Czyli opłacało się robić te żelaza. No, ze dwa takie myślę i będzie git. Niestety z tych małych rybek to niewiele daje. Ale trzeba się cieszyć tym, co się oczywiście ma. Tu są jeszcze dwa. Mam trzy węgla, więc po węgiel też będę musiał oczywiście iść. Może jakiś ekstraktor gdzieś na węglu sobie wykonamy. Ale tymczasem mam nadzieję też, że odcinek wam się podobał. Będziemy kontynuować w kolejnym i będziemy oczywiście już oczywiście szukali miedzi. Póki co komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!